Cześć, witam Was serdecznie. Wielu z Was pisze do nas lub wysyła też zdjęcia na maila o auta ze Stanów. Proszę bardzo, oto właśnie stanóweczka. Postaram się, nie obiecuję, ale mam wielką nadzieję, że pokażę Wam zdjęcia aukcji tego samochodu, bo gdzieś je chyba mam. Także myślę, że podeślę Brianowi i zobaczycie je na przebitkach, jeżeli faktycznie one u mnie na telefonie jeszcze są. Buick, jak on się nazywa? Encore czy coś takiego? Dokładnie. I to jest tak naprawdę Opel Mocca. Dość dobrze wyposażony w skórach. Dość fajny. Sądzę, że zostały za niego zapłacone małe pieniądze. Natomiast na zdjęciach nie widać tego, że tu wchodzi prawie cała stopa. Tego nie widać. Auto dostało bardzo mocno. Na zdjęciach bardziej widać, że jest to po prostu wgniecione, nie za dużo. Natomiast łudziliśmy się, że próg jest cały. Bzdura. Zapraszam bardzo. Zobacz, co tu się dzieje. Widzisz? Wszystko jest wymielone. Został zebrany cały rant. Zobacz, wszystko poszło do środka. Zobacz, zakleszczony jest słupek. Nie możemy otworzyć nawet tych drzwi. Drzwi się bardzo mocno poddały. I z takich rzeczy, które są kłopotliwe, bo nie jest kłopotliwy próg, nie jest również kłopotliwe poszycie wewnętrzne. Z kłopotliwych rzeczy to będzie przedni słupek. Ten słupek prawdopodobnie wpadł bardzo mocno do środka i jest ryzyko do tego, że trzeba będzie wyciągać deskę, żeby go wywalić na zewnątrz. Po czym to widać? Zobaczcie. Tutaj to, że drzwi odeszły aż tyle, to jest spowodowane tym, że dostały dołem. Natomiast błotnik dostał tak mocno, że aż się tutaj otworzył u góry. I tu widać, że ten słupek może być w środku. Dopiero jak założymy drzwi, będziemy wiedzieć, jak daleko jesteśmy. Zawiasy na pewno do wymiany, drzwi tylne do wymiany, poszycie progu, jak również próg wewnętrzny może być do wymiany. Pytanie, co z podłogą. Jeśli chodzi, nie rozklejaliśmy go, bo ten samochód dosłownie przyjechał wczoraj. Natomiast ja nie oglądałem jeszcze dachu. Ja się boję o ten dach, dlatego że jeżeli słupek wpadł tutaj, to tu będziemy mieli załamanie. Nie wyczuwam go pod ręką, więc powinno być dobrze.
Ile ta naprawa będzie wynosić? Tego nie wiem. Nie umiem Wam powiedzieć ze względu na to, że nie wiem, ile będą kosztować części. Jeśli chodzi o samą robociznę, też do końca nie jestem w stanie tego określić, bo nie wiem, ile nam roboczo godzin zejdzie, jak również nie wiem, co jest dopiero pod spodem. Jak to wszystko rozbiorę, zdejmę to wszystko, dopiero zacznę mierzyć, to będę wiedział, w jakim stanie jest samochód. I będę wiedział, co trzeba będzie zrobić. Na pewno to nie będzie 10 tysięcy, ani 15 tysięcy, dlatego że do lakierowania jest na pewno cały bok i drzwi z jednej i z drugiej strony. Zwróćcie uwagę na to, tego może nie widać na kamerze, ale to jest biała perła wchodząca w róż. Bardzo fajnie wygląda ten kolor oczywiście w świetle słonecznym. Pamiętajcie też o tym, że stanówka łączy się z menu, łączy się z przełączeniem wszystkiego w środku, łączy się ze światłami, łączy się z przeciwmgielnymi światłami, co często jest problemem, bo resztę jeszcze można jakoś przeprogramować. Z takich ostałych rzeczy to chyba lusterko, które zresztą działa, bo sprawdzałem. Dobrze, z tej strony auto wygląda smutno. Pamiętajcie o tym jeszcze, że już widzimy tutaj kurtynę, a teraz chodźcie do środka. Mam nadzieję, że wejdziesz tam. Wiem, że jest mało miejsca, bo tutaj żeśmy wycinali drzewo ale uwaga, uwaga, proszę bardzo. Samochód w środku wygląda całkiem przyjemnie. Elektryczne siedzenia, skóry, kamery cofania, u góry jest ekran multifunkcyjny, mamy wystrzeloną poduszkę fotela, mamy wystrzeloną jedną i drugą kurtynę, bo ta kurtyna, widzisz, jest schowana. Prawdopodobnie podsufitówka będzie musiała być wymieniona. Mamy automatyczną skrzynię biegów i tak na oko z 1.5 turbo. Więc to jest silnik z Corsy tej takiej sportowej, fajnej, tej lepszej. <laughs> Będzie miał ze 130-140 koni. Natomiast ogólnie nie ma tragedii. Reszta samochodu wygląda całkiem dobrze. Wiadomo, pogięty od dołu, no bo widlakiem był podnoszony. Tutaj jest zderzak na dole uszkodzony, czego nie widać. Jak się przyjrzymy, o, widzicie tutaj? Brian, pokażesz? Tutaj już była jakaś przygoda, coś tutaj jest nie tak, więc to wszystko też trzeba będzie dokładnie obejrzeć. Samochodzik całkiem zacny, natomiast no niestety skala zniszczeń jest dość duża. Oczywiście to nie przód ani nie tył, wszyscy mówią super, nie ma poduszek, no ale jednak są kurtyny. I pamiętajcie też o tym, że auta w Stanach to są uderzone samochody, po szkodach całkowitych. Więc nie ma tutaj filozofii, zawsze te uszkodzenia będą duże. Więc jeżeli chcecie kupić auto ze Stanów, to ono musi być naprawdę tanie, jeśli chodzi na swój rocznik. Czasami udaje się komuś kupić samochód i w miarę w dobrych pieniądzach go zrobić, ale to są naprawdę przypadki. Liczcie się z tym, że kupicie auto ze Stanów Ok, o rok młodsze, na pewno o wiele lepiej wyposażone i na pewno w o wiele lepszej wersji silnikowej. To są trzy rzeczy, które wyróżniają stanówki. Natomiast macie przy okazji kilka problemów, które trzeba ogarnąć, bo na przykład jeżeli byłby przód do takiego Buicka, to już byłby problem, bo to jednak nie jest Opel Mocca. To chyba tyle. Pokażemy Wam, jak to się będzie rozwijać dalej, jakie będziemy mieli wyzwania i o tym wszystkim będziemy mówić. Jak zresztą wiecie, w każdym naszym odcinku chcemy Wam pokazać, jak likwidujemy takie szkody. Dobrze, mamy rozebranego Buicka, czy rozebranego, mamy dopiero zdjęte drzwi. No więc sami widzicie, jak to wygląda. Trochę mocno wpadł ten słupek, aż pękł dosłownie na konstrukcji. Z takich nowych rzeczy przedni słupek został pociągnięty. Widzicie ustawienie zawiasów, jak jest pogięty cały. Także de facto trzeba wymienić cały próg z konstrukcją, łącznie z słupkiem, który aż tutaj wysoko jest dociągnięty. Poduszka tylnego oparcia też wyskoczyła. Tu pod spodem trzeba zobaczyć, jak to wyciągniemy i dopiero ustawimy. Tutaj nie wiem, nie pokażę Wam tego chyba. O, widzicie, aż pękł tutaj na konstrukcji. No te wszystkie rzeczy trzeba będzie porobić. Oczywiście najpierw rozebrać wszystko, przygotować, następnie się za to zabrać. Nie jest źle, mamy nadzieję, że podłoga nie jest pociągnięta. Po prostu wpadł w sam słupek. Dobre uderzenie. Oczywiście wszystko zależne jest od ceny, no bo to jest oczywiste, tak? No, poduszka fotela to są normalne rzeczy. Kurtyna, jedna, druga, podsufitówka jest do wymiany, ale auto całkiem fajnie wygląda. Coś tutaj z elektroniką jeszcze, ale to może być kwestia akumulatora, więc dopiero będziemy patrzeć. Dobrze, będę Wam pokazywał dalej, jak te etapy będą wyglądać. Wracamy do naszego Buicka i zaczynamy naprawę. Z takich rzeczy, które są dość istotne, to tu jeszcze trzeba wypiąć tą wiązkę, ale na początek pociągniemy słupek i, że tak powiem, dostaniemy się w ogóle tam. Prawdopodobnie szyna tego fotela nie została przesunięta, ale to dopiero po pomiarach wyjdzie. No a reszta już jest przygotowana, wszystko jest rozebrane. Szyba również została wycięta, żeby nie podejmować tego ryzyka. I będziemy spokojnie działać. Mamy już drugi cały bok. Wisi on u góry.
Rozpunktowany i będziemy w tej chwili, ten słupek wewnętrzny z konstrukcji też został cały rozpunktowany, więc mamy to wszystko przygotowane na tyle, ile trzeba. No i za chwilę nastąpią wszelkie działania do tego, aby w końcu zabrać się za ten samochód.
Witajcie kochani, materiał z naszych prac przy Buicku. Mamy już wstawiony słupek. Oczywiście wcześniej, tak jak widzieliście, zostało to przypasowane, drzwi, zawiasy. W tej chwili jest zabezpieczone, wymiedziowane, wyrównane. Te łączenia tutaj wszystkie zapobiegamy zawsze bodyworkiem z Novola. Wszystkie tu łączenia. Tutaj gdzie spawamy, to będziemy, tak jak widać, miedziowane jest, więc będziemy tu spawać na łączeniu, gdzie nie będziemy już jakby ingerować temperaturowo, no to już po prostu tym Novolem zabezpieczamy. Tu tak samo jeszcze mamy do ogarnięcia ściankę. Wszystkie te krawędzie zostały wyprostowane, wyrównane, przygotowane do wspawania oraz też zabezpieczamy tutaj już nie miedzią, tylko bodyworkiem z uwagi na to, że on przewodzi i tutaj też nie ma problemu, a temperaturowo nawet jak się zagrzeje, to i tak zostaje, także nie mamy tutaj żadnego problemu z tym. Tak samo na zawiasach czy innych rzeczach też zawsze pilnujemy, żeby to było zabezpieczone i wtedy mamy stuprocentową pewność, że nic tam się nie będzie działo. No cóż, to pozostałe materiały będziecie pewnie obserwować w timelapsie. Pozdrawiam.
Gentlemen, the ever popular.